Hej!
Siema, kupiłaś te cichobiegi?
Tak, jestem przeszczęśliwa.
To świetnie. Wyjdziemy dziś do galerii? Muszę sobie kupić nowy róż od Glamour Lemur, bo mój się skończył.
No spoko, a kiedy?
Nie wiem, zaraz prześlę ci godzinę.
No spoko, pa pa.
Dobra, to pa.
Mamo, potrzebuję pieniędzy. Ten sprawdzian.
Ja wiem, chyba słabo, ciężko.
Co miałaś w piątym?
Wyszło mi 20, to chyba było D, coś takiego.
D?
No.
Mi wyszło C.
A.
A ty co miałeś?
Mi wyszło A.
A? No. Jakim cudem A? Nie wiem.
Ktoś chyba do mnie dzwoni. Czekaj.
Fajny dzwonek masz.
Halo?
Dzień dobry, czy jest Pani zainteresowana zakupem nowych cichobiegów?
Kto to był?
Nie wiem, jakiś typo chciał mi sprzedać cichobiegi, a wczoraj dosłownie je kupiłam.
Słuchaj, czytałam gdzieś o tym. To jest profilowanie. Firmy zbierają na podstawie plików cookie, zbierają twoje dane. W sensie nie na podstawie, tylko za pomocą plików cookie zbierają twoje dane i później na podstawie tych danych dają ci reklamy na przykład, czy właśnie takie phone scamery.
To tak można?
Nie wiem, chyba tak. Ale słyszałam, że można to jakoś wyłączyć. Ale trzeba coś przeczytać, trzeba przeczytać, jak to wyłączyć.
Dobra, to poczytam, bo no to nie jest bezpieczne.
No, weź, sprawdź.
Co? Kurde.
Profilowanie to technika stosowana w różnych dziedzinach, takich jak marketing, bezpieczeństwo czy prawo, która polega na analizie danych, zachowań i cech osób w celu przewidywania ich działań, preferencji lub zachowań. Świadomość prywatności. Uważaj na to, jakie dane udostępniasz w internecie i w jaki sposób są one wykorzystywane. Zabezpieczanie danych. Korzystaj z narzędzi do ochrony prywatności, takich jak VPN, wirtualna sieć prywatna, szyfrowanie komunikacji czy anonimowe przeglądarki. Zgody na wykorzystywanie danych. Zawsze sprawdzaj i ograniczaj zgody na przetwarzanie swoich danych osobowych. Unikanie śledzenia. Wykorzystuj narzędzia blokujące reklamy, np. AdBlock, czy też opcję wyłączenia śledzenia.